Oznacz ten czołg, jak możesz.
Ja jestem na C teraz, przejmujemy C, jest tutaj dużo typów, ale jest też nasz czołg.
Idę do ciebie.
Chodź, chodź, potrzebuję pomocy. Jest czołg i trzech typów.
Tak, to już go pocisnę z palnika, bo jestem nad nim. Tylko żebym mu nie wylądował przed lufą. A jednak. O, kurwa mać. Tam jest chyba wolny czołg, bo ten technik z niego wysiadł, ale chyba.
Dalej na C jest, C jest nie do przejęcia.
Czołg?
Jest tu ich pełno. Jest czołg, jest na pewno typ też.
Nie ma czołgu, bo czołgu już nie ma. O, tutaj mnie właśnie zabił, jest na dole, chyba idzie tam do ciebie.
Fuck. No i kurwa ten. Samobójstwo Javelina? Kurwa, ty przebiegłeś obok mnie? Ty, jakiś gościu, nie wiem, może ty. Przebiegł obok mnie i wyjebał Javelin w niego i samobójstwo popełniłem.
Co? No to przepraszam, to ja.
Nie. Widzisz mapę? Ile jest ich typów?
No, ale jak zwykle nikogo nie widzę. Czyli ja nie widzę, bo ja mam za mało.
No ja już jednego mam. Aha, bo ty tam może rzecznością walczysz, no no. Tam na dachu był snajper, ale już go mam. Dobra, ten drugi był chyba w przeciwniku. Ojej, tu jest. Dobra, po nim.
Ale tam jest jeszcze żołnierz,
Ajajajajaj, ja jestem na drabinie. Nic nie mogę zrobić.
którego już, to już go zabiję. Tu widzę dwa czołgi, to się tu przejdę. Czekam. Albo nie chcę mi się czekać, pobiegnę.
Ja pierdolę, no. Kurwa mać.
Gdzie ten żołnierz?
Jakiego żołnierza przed chwilą z tamtego kierunku, przynajmniej gdzie ten jeepek pojechał, zabiłem, więc możliwe, że ja go zabiłem.
A, zabił mnie jakiś las AB. Co to jest?
Aha. Aj, heli chyba. Samolot się dojebał.
Jest jakiś jeszcze żołnierz z boku.
Aha, widzę na mapie.
Koło tej znaczy tira.
Mhm. Mam go, dzięki wielkie za podpowiedź. O cholera, snajper. Ja ledwo żyję. Jest. Dobra.
Ja idę
Masz go?
Tak.
Kto? Ja mam ci po...
Co?
Tu ktoś rzucił amunicję przed chwilą.
A to nie jest twoja amunicja?
A, moja, no dobra.
<laughs> Już paranoja już.
Przepraszam. Wiesz, jak to jest? Nie widać nikogo na mapie, a nagle się pojawia apteczka, amunicja, to znaczy, że...
No. Tak. Ja też Masz czołg, masz czołg! Zaznaczyłem go.
na dole. Jest troszkę dalej.
Nie, już uciekł na C4. Ale zaraz mu łupnę z RPG, zawsze od góry to dużo zadaje. Dobra, zginął.
A masz dalej minę?
Tak. Tylko czekaj, heli jest. No kurwa mać, patrz, tak będzie latał, że nie da się zamierzyć.
Wow!
Widziałeś to?
No! Ale piękne.
No. O, do helikoptera sobie wejdę. Ojej, jestem tym pasażerem. Zaraz się gdzieś zdesantuję.
Gdzie jest drugi odrzutowiec? Nie wiem, ale mnie już namierza.
No i gdzie on leci? Człowieku, dlaczego ty lecisz na bazę, gdzie wszystko jest, co jest nasze? A nie, nie jest.
O, że dostał. Ty jesteś tam, to ja pójdę na B. Bo na A. Bo na B.
Co za idiota.
Czego?
Wziąłem się z kaputa... Kurwa. <laughs> Wyskoczyłem z helikoptera.
To już wchodzę do samolotu.
Znaczy wiesz co, jak tylko mam okazję, to się staram nauczyć czegoś nowego, nie? Bo... No bo nie umiem w powietrzu w Battlefieldzie grać, ja chciałbym być takim pełnym Battlefieldowcem, który umie wszystko.
Dla mnie jesteś, uwierz.
A na przykład teraz się rozjebałem.
Chyba nawet widziałem.
<laughs> Za bardzo szarżowałem. Zabiłem tego daleko. A ten to mnie zaskoczył totalnie, ten pierwszy. Tak patrzyłem za nimi, ale nie widziałem. Na dole, na D jest czołg wrogi.
Ja mam RPG, to może potrafię, ale akurat się ruszył.
A ja wolę podjechać.
Ale zniszczył go stonika.
No, to jest nawet dobry pomysł, może się zupełnie nas nie spodziewać z tej strony.
Tak po niego podbiegnę tak na legalu. Akurat się pali, ziomek wysiadł. Ziomek.
Ziomek nie żyje, wsiadaj do czołgu, jeżeli jest pusty.
Czekaj, czekaj, jak go naprawia, ty wbieg.
Dobra, jestem za tobą, szybko, szybko, bo tam jest pełno wrogów. A dobra, już jest nasz, od nas gościu.
Jak naprawiam, on ubywa.
Dobra, jestem.
Wsiadaj, wsiadaj.
To nasz.
Dobra, możesz jechać. Akcja.
Dobra. Bardzo ładna, dobra.